Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Piotrek, kolejne punkty, ale chyba troszeczkę poniżej twoich oczekiwań ten występ. Jak oceniasz?
No na pewno te skoki no tak nie do końca były takie fajne, jakbym chciał, no ale pozytywnie, no punkty są. No i jeszcze 2 dni startu, będziemy walczyć w następnych konkursach, może coś się uda lepiej poskakać.
Co tutaj trzeba zrobić, żeby dogonić tych najlepszych, bo jednak ta czołówka z 10 metrów dalej skakała?
No skakała. Myślę, że na pewno jestem w stanie skoczyć te 5-8 metrów dalej, no tylko po prostu nie wchodzi mi to w próg. Jeszcze ten dojazd nie jest taki do końca ustabilizowany tak fajnie, jak to właśnie w Lillehammer było. Tylko właśnie tak trochę albo z przodu za bardzo, albo za bardzo z tyłu, no i potem mnie tak trochę, no nie idzie tu dopchać do końca, tylko w pierwszym mi troszkę do przodu poleciało, a w drugim trochę podjechała noga, także no <laughs> tak. <laughs>
A jak warunki oceniasz? Wiało, losowe takie?
Znaczy wiało, no zawsze wieje. No ale wiadomo, że jakby się skoczyło normalne skoki, no to by można było coś lepiej powalczyć. No ale tam niektórzy mieli fajnie, niektórzy gorzej, no ale trzeba skakać w takich warunkach, jakie się ma, no i dać to, ile się ma do progu, no a jak wejdzie w próg, no to jest dobrze, a jak nie, no to trudno. <laughs>
Jakie plany na jutrzejszy konkurs drużynowy?
Takie! <laughs> No, będziemy walczyć na pewno. <laughs>